Hej, hej, witajcie. To znowu ja w czwartkowym, dłuższym vlogowym odcinku serii o Abrahamie. Rozmawiamy o tym, jak budować naszą wiarę. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Powiem Wam, że dopiero kiedy nagrywałam ten odcinek, który był tydzień temu, tak mocno mnie pochłonął pierwszy werset 15 rozdziału Księgi Rodzaju, że zupełnie zapomniałam, <laughs> że nie miałam czytać tylko pierwszego wersetu, tylko miałam pójść jeszcze kawałeczek dalej. Ale no, ta prawda, to zrozumienie, że Bóg jest w centrum i że On jest najważniejszy dla nas, że On jest tą nagrodą, której tak naprawdę, naprawdę pragniemy, tak mocno mną emocjonalnie i duchowo poruszyła, że po prostu zapomniałam o tych pozostałych wersetach. Ale nic straconego, dzisiaj część dalsza, więc otwórzmy sobie znowu pierwszą księgę Mojżeszową, pierwszą księgę w ogóle Biblii, Księgę Rodzaju. I w 15 rozdziale od drugiego wersetu czytamy o reakcji Abrama. Kiedy Abram usłyszał, Bóg do niego powiedział, pojawił mu się w widzeniu i mówi do niego: nie bój się, Abramie, nie bój się. Ja jestem twoją tarczą, ja jestem twoją przeobfitą nagrodą. To widzimy tutaj, że Abram w tym wszystkim <laughs> ma pewne myśli, tak? Przede wszystkim się boi, to wiemy o tym, bo Bóg mówi do niego: nie bój się, czyli nie martw się, tak? Nie martw się, bo bać to niekoniecznie chodzi o to, że on był przerażony czymś, ale się martwił, był obciążony psychicznie i Bóg mu mówi: nie martw się, tak? Nie drżyj, <laughs> nie obmyślaj różnych strategii, ponieważ ja jestem najważniejszy i skup się na relacji ze mną. Ale Abram w swojej głowie coś tam ma i teraz czytamy o tym. I Abram powiedział: Panie Boże, co mi dasz, skoro ja jestem bezdzietny, a szafarzem mego domu jest ten Damasceńczyk, Eliezer. Abram dodał: oto nie dałeś mi potomka, a sługa urodzony w moim domu będzie moim dziedzicem. A oto dotarło do niego słowo Pana: nie on będzie twoim dziedzicem, lecz ten, który wyjdzie z twego wnętrza, będzie twoim dziedzicem. Potem wyprowadził go na dwór i powiedział: spójrz teraz na niebo i policz gwiazdy, jeśli będziesz mógł je policzyć. I powiedział mu: takie będzie twoje potomstwo. I uwierzył Panu i poczytano mu to za sprawiedliwość. Wiecie, tu zachodzą bardzo głębokie rzeczy, nie tylko w życiu Abrama, ale w historii tej planety.
Dlatego, że Bóg wymaga od człowieka, żeby ten uwierzył, zanim zobaczył, zanim można było jakby oprzeć swoją wiarę na czymkolwiek widzialnym, co człowiek zazwyczaj robi, tak? Abraham mówi, okej, Boże, Ty jesteś tym, który chce mnie błogosławić, Ty chcesz być tą nagrodą dla mnie, ale Ty nadal nie zaspokoiłeś mojej potrzeby. Ty coś obiecałeś, ale tego nie wypełniłeś. Ty mnie tak kochasz, to dlaczego Ty nie robisz pewnych rzeczy dla mnie? I ja tutaj widzę pewną niedojrzałość Abrama, ale to jest taka niedojrzałość, którą znajduję również w sobie i w ludziach wokół mnie, więc to nie jest nic dziwnego. My po prostu tacy jesteśmy. My jesteśmy nieufni. My póki nie dotkniemy, nie zobaczymy, to po prostu nie wierzymy. I Bóg wzywa tutaj do Abrama, do czegoś, co jest ponad ludzkie, naturalne zachowanie. Coś, co jest ponad jakiś odruch, że tak powiem, bezwarunkowy. Wzywa go, żeby zachował się inaczej niż większość ludzi. Ktoś by powiedział, ale Abram był tylko człowiekiem. Tak, ale był człowiekiem, do którego mówił Bóg. Był człowiekiem, przy którego boku stał Bóg. I to zmienia całkowicie perspektywę, bo jako ludzie sami z siebie nie jesteśmy w stanie ani wierzyć, ani być szlachetni, ani wznosić się na jakieś tam wyżyny, że tak powiem, jakiegoś pomagania innym ludziom, wczuwania się w ich życie. Ale kiedy jest przy nas Bóg, to znaczy, że On zmienia wszystko. On jest jak ta jedynka przed zerami. <laughs> Możemy czuć się jak nie tylko jedno zero, ale jako 5 zer albo 10 zer, ale kiedy On stanie jako jedynka przed tymi zerami, to robi się na pewno naprawdę potężna sumka, <laughs> że tak powiem, potężna liczba. Tak więc widzimy tutaj, że Bóg uspokaja Abrama i mówi, to nie stanie się w sposób naturalny, bo Abram sobie już kombinuje, tak, skoro nie mam potomka, tak, więc pewnie może z tego sługi, może ten sługa, prawda, przez tego sługę jakoś. Bóg mówi, nie, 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 to nie sługa będzie po tobie dziedziczył. Upewnia go w tym, że to z twojego wnętrza wyjdzie twój potomek, czyli nie będzie to w żaden taki ludzki, kombinowany sposób, żadnej, tutaj nie będzie prowizorki, <laughs> że tak powiem, żadnego kombinowania, żadnego improwizowania. I mówi tutaj Bóg do niego, lecz ten, który wyjdzie z twojego wnętrza, będzie twoim dziedzicem. I wyprowadził go na dwór, żeby znowu zobaczył. Pamiętacie wcześniej, kiedy Abram wszedł do ziemi obiecanej, Bóg kazał mu przejść tą ziemię, żeby popatrzył też na nią, że jego potomstwo będzie jak proch ziemi, tak, jak ziarenka piasku. A teraz mówi, żebyś podniósł swój wzrok wysoko i popatrzył na te wszystkie gwiazdy, ponieważ tyle będzie jego potomków.
Możesz ich policzyć? Nie. Wiecie, Bóg tutaj mówi do Abrama o czymś, co totalnie przerastało nie tylko jego wiarę, oczekiwanie, zrozumienie, jaki jest Bóg, ale pomimo wszystko Bóg go wzywa do tego. Skoro go wzywa, to znaczy, że chce go też uzdolnić. Tak? Bóg, kiedy mówi do ciebie wierz, to znaczy, że chce dać ci wiarę. Kiedy Bóg mówi nie bój się, to znaczy, że chce dać ci odwagę. Kiedy Bóg mówi poczekaj, to znaczy, że Bóg da ci cierpliwość. Tak więc takie będzie twoje potomstwo. Bóg pokazuje coś naturalnego, chociaż odległego, żeby Abram mógł to sobie wyobrazić. I Abram uwierzył. On uwierzył. Wiecie, to jest potężny akt, który tutaj się dokonuje. Bo my czasami słuchamy Boga, czy słuchamy innych ludzi i tak z jednej strony kiwamy głową, wydaje nam się, że rozumiemy, ale tak naprawdę wewnątrz nie jesteśmy do końca przekonani. I to się objawia potem tym, że się martwimy, że się boimy, że nie śpimy dobrze, że kombinujemy po ludzku. Ale Abram w tym momencie uwierzył i to poczytano mu za sprawiedliwość. To jest oczywiście wielu z nas, którzy czytają Nowy Testament, wiemy, że na tym wersecie apostoł Paweł później buduje teologię, mówiąc o tym, że nie z uczynków jesteśmy zbawieni, tak, tylko z wiary. <laughs> Wiara to wewnętrzne przekonanie, które nie jest uczuciem jedynie, tylko wewnętrznym przekonaniem, pewną decyzją, że będę ufać temu, co słyszę. Będę ufać Bogu. Że to, co Bóg do mnie mówi, co jest takie niepojęte, co jest nieludzkie nawet, można powiedzieć, tak? Że mam być zadowolony, że mam być spokojny, że mam się nie bać. W momencie, kiedy nie są spełnione moje potrzeby, kiedy moje oczekiwania nie są spełnione, kiedy różne obietnice, które Bóg do mnie <laughs> wypowiedział, nadal się nie wypełniły. To wszystko nie jest tak, jak powinno, a pomimo tego Abram zaufał Bogu. Wiecie, i to jest wyzwanie dla nas, bo kiedy wszystko dobrze się toczy, to łatwo jest powiedzieć: aleluja, Bóg istnieje, Bóg mi błogosławi, tak, Bóg jest wspaniały. Ale kiedy się nie toczy tak, jakbyś chciał i jest zamieszanie, i jest po prostu bajzel w naszym życiu. Być może z naszej winy, być może nie z naszej winy, wszystko jedno, ale jest duże zamieszanie, duży bałagan. I w tym wszystkim Bóg mówi, to będzie twoje potomstwo, tak się będą sprawy działy. I ty zaczynasz podnosić, wiesz, wzrok wyżej <laughs> z tego swojego nieporządku i patrzysz na to, co wskazuje ci Bóg i zaczynasz ufać temu, co widzisz w tej duchowej sferze. Tej gwiazdy tutaj <laughs> ilustrują coś, co Co jest odległe i nieosiągalne, tak? Co po ludzku jest w ogóle nie do zmierzenia, nie do zbadania. Czyli one ilustrują tutaj tą sferę nadprzyrodzoną, tą niebiańską, tak? Zwróć swój wzrok do nieba, podnieś ze swoich spraw, z tego, co cię tłamsi, niszczy, ściska w tym momencie i spójrz na to z Bożej perspektywy, patrząc Bożymi oczami, tak jak On patrzy na te wszystkie gwiazdy i dla Niego to jest całkowicie wszystko logiczne, poukładane i to tak miało być. <laughs> Te gwiazdy, wiecie, te komety, te przyciągania, czarne dziury, powstające, jakieś supernowe, inne gasnące. Dla Boga to ma doskonały sens, to co się tam dzieje w kosmosie. Dla nas nie. Dla nas to jest po prostu niepojęte. I ten Bóg mówi do ciebie, więc głupcem byłbyś, gdybyś nie powiedział: wierzę ci, Panie. Skoro to stworzyłeś i to ma sens, skoro ty mówisz do mnie, to znaczy, że tak się stanie. Ciało i krew mówią mi, że jest to niemożliwe. Inni ludzie mówią mi, że jest to niemożliwe. Musiałem wyjść daleko od swoich bliskich i daleko od swojej strefy komfortu po to, żeby usłyszeć Twój głos i zaufać tylko temu, co Ty mówisz. Bo jest to tak ponad moje myślenie i tak niepojęte, że nie mogę mieć starego systemu odniesienia, starego systemu, tego układu współrzędnych, że tak powiem, który w życiu mi towarzyszył, co jest logiczne, co jest właściwe, co powinno, jak to, co po kolei powinno być. To nie znajduje tutaj zastosowania. Muszę zdać się na Ciebie, Boże. I Abram uwierzył. On po prostu uwierzył. I to zostało mu poczytane za sprawiedliwość. A apostoł Paweł później właśnie nawiązując do tego wydarzenia powiedział, że my na podstawie wiary jesteśmy zbawieni. Czyli tego wewnętrznego zaufania, że tak jest. Naprawdę tak jest. Wiecie, kiedy ty zaufasz, to się uspokajasz. To się wycofujesz z tymi ludzkimi pomysłami. My będziemy studiować dalej życie Abrahama i wiemy, że <laughs> to nie było tak, że od tej pory on już nie miał chwil zwątpienia albo że po ludzku już nie kombinował, bo kombinował. Za chwileczkę w następnych odcinkach będziemy o tym mówić. Ale w tym momencie coś musiało się dokonać, że świadomość, jakaś głębsza świadomość Bożej obecności, Bożej potęgi musiała wybudować w Abrahamie pewne struktury, na których później Bóg mógł budować przyszłe pokolenia. I od tej decyzji też w naszym życiu każdego dnia zależy, czy Bóg będzie mógł wypełnić obietnicę, czy On będzie mógł coś zrobić. Bo każda obietnica, o której czytamy, ona potencjalnie jest prawdziwa dla każdego.
Ale ci, którzy przyjmą z wiarą tę obietnicę, oni dopiero jakby dają przestrzeń w swoim życiu, w swoim sercu, że Duch Święty może działać w nich i przez nich, tak żeby ta obietnica została wypełniona. Jeżeli tylko usłyszysz tą obietnicę, nie weźmiesz jej głęboko, nie zaufasz Bogu, to ona się nie spełni. Ona nie zadziała. Potrzebna jest wiara. Wiara jest jakby przyjęciem tego ziarna, które pada w nas, żeby roślinka mogła urosnąć. Tak więc ziarno jest prawdziwe, ale jeżeli ty nim wzgardzisz albo ono tylko po powierzchni gdzieś się tam będzie turlało, to nic z tego nie będzie. Potrzebna jest wiara. To oparcie się, wewnętrzne oparcie się na Bogu i na Jego mocy, Jego potędze. Że On, który stworzył gwiazdy, stworzy z ciebie wielki naród. Wyprowadzi ciebie z kryzysu, uzdrowi ciebie, uwolni ciebie, ponieważ On jest Bogiem i robił to już nie raz. I na tej zasadzie my również jesteśmy zbawieni, czyli uratowani. <laughs> Również obietnica, że staniemy się dziećmi Bożymi, wypełnia się w momencie, kiedy my wierzymy. I jest to poczytane nam za sprawiedliwość. Jest to największy uczynek, który możemy zrobić, uwierzyć Bogu. Z tego największego uczynku potem powstają inne uczynki. <laughs> Ale wiara jest dla Boga najważniejsza. Czy to takie zaufanie? Po prostu Abram zaufał Bogu. Możemy Boga wierzyć, że On istnieje, że On jest, nawet, że jest dobry, ale jeżeli nie mamy zaufania, czy nie pozwolimy Jemu coś robić w Jego tempie, w Jego sposób specyficzny, który On chce w naszym życiu, to znaczy, żeśmy jeszcze nie zaufali. Tak więc dzisiaj zostawiam nas <laughs> wspólnie z taką myślą, jak mogę głębiej Bogu zaufać? Jak mogę wznieść swój wzrok wyżej, oderwać się od tych wszystkich niepokojących mnie rzeczy i zobaczyć Boga tak potężnego, żebym nie miał wątpliwości, że najmądrzejszą rzeczą na świecie jest zaufanie Jemu. Do zobaczenia za tydzień, kochani. Zapraszam do kolejnych odcinków o Abrahamie. Całą playlistę znajdziecie tutaj, znajdziecie również tutaj. Przesłuchajcie ich wszystkich, bo są naprawdę takie mięsiste. I proszę również o komentarze, byśmy mogli się uczyć, żeby to było takie fajne doświadczenie, gdzie nie tylko ja mówię, ale uczymy się od siebie nawzajem. Do zobaczenia. Pa, pa!